Proszę Państwa, nie byłoby możliwe takiej emigracji w Polsce, gdyby były normalne warunki. Ci ludzie nie musieliby wyjeżdżać, nie musieliby emigrować, gdyby mogli normalnie żyć i pracować. W filmie tak bardzo jest pięknie pokazane, jak ci ludzie, kiedy już mają, kiedy już mają zapewniony byt, na, budzi się w nich tożsamość narodowa, budzi się w nich, w nich pamięć, a właściwie tożsamość, poczucie państwowości. Organizują na przykład rocznicę Muzeum Powstania, Wybuchu Powstania Warszawskiego, Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. Dlatego tych ludzi trzeba było wypchnąć, bo i wiadomo, młodzi ludzie to jest bunt. Zawsze jest, jak ktoś jest młody, to, to krytycznej ocenia rzeczywistość, kontestuje i dostrzega to, co jest złe w tej rzeczywistości. I y, nie byłoby takiej emigracji tak bardzo dużej, gdyby, proszę Państwa, nie to, że, y, i to nie jest żaden mit, to nie jest oszołomstwo, to co powiem, gdyby nie najważniejsze w dziedzinie życia nie opanowały resortowe dzieci. Dlatego, że myśmy się o tym przekonali, kiedy ukazała się pierwsza część naszej książki Resortowe Dzieci Media i ta książka się ucieszyła bardzo, bardzo dużym powodzeniem, zwłaszcza wśród ludzi, ludzi młodych. To, że zostało sprzedanych sto siedemdziesiąt pięć tysięcy egzemplarzy, to był ewenement na polskim rynku, jeżeli chodzi o taką książkę dokumentalną, to jest książka faktu, dokumentalna. Młodzi ludzie zobaczyli, że została zablokowana naturalna droga awansu. Że już nie resortowe dzieci, a wnuki opanowały wszystkie dziedziny życia w Polsce. Nie mówię o koncernach zachodnich, bo tam rzeczywiście jeszcze można zrobić karierę, jeżeli ktoś ma wykształcenie, jeżeli ktoś ma odpowiednie ku temu predyspozycje i przygotowanie. Ale jeżeli chodzi o na przykład administrację, jeżeli chodzi, proszę Państwa, nawet o Unię Europejską, ja nie mówię o tym, że o posłach, bo oni mają prawo dobrać sobie takich ludzi, jakich, jakich chcą na asystentów, ale mówię o komisjach. Proszę sobie wyobrazić, że zwykłymi urzędnikami w komisjach sejmowych są dzieci na przykład byłych dowódców wojskowych służb informacyjnych. A z wojskowej służby informacyjnej to przecież Zarząd Drugi Sztabu Generalnego. Proszę Państwa, cała nasza historia pokazuje i y, otwarcie akt I P N pokazuje, dlaczego tak bardzo wszyscy byli przeciwni dekomunizacji lustracji. Gdybyśmy wiedzieli to, co wiemy dzisiaj, wiele karier byłoby po prostu niemożliwych. Nie byłyby takie służby, jakie mamy i ta najnowsza książka o tym traktuje. Nie byłoby takich mediów. Proszę Państwa, jadąc tutaj, pan Wiesław mi się zapytał, jak to było możliwe, że w Polsce tak szybko komuniści odzyskali władzę na początku lat dziewięćdziesiątych. Proszę Państwa, dlatego, że media były opanowane właśnie przez takich ludzi. Mieliśmy tylko jedną telewizję, telewizję polską, a tam były resortowe dzieci zatrudnione. Tam byli ludzie, którzy byli zarejestrowani jako tajni współpracownicy wojskowych i cywilnych służb specjalnych.
I mamy teraz taką sytuację, że zostały otwarte archiwa I P N u i teraz już wiadomo, proszę Państwa, dlaczego y, Urząd Ochrony Państwa tak wyglądał na początku lat dziewięćdziesiątych. Zupełnie niedawno, dwudziestego dziewiątego kwietnia, obchodziliśmy rocznicę powstania likwidacji Służby Bezpieczeństwa, powstania y, Urzędu Ochrony Państwa. I tak się stało, że trzon Urzędu Ochrony Państwa stanowili, proszę Państwa, S B C. I to S B C, którzy działali na Zachodzie, bo przecież i Gromosław Czempiński, i Sławomir Petelicki, i Aleksander Makowski, i Henryk Jasik, to są osoby, które są na pierwszej, na okładce książki, i tam jest jeszcze Marek Dukaczewski, działali y, głównie w Stanach Zjednoczonych. To proszę Państwa, oni tutaj rozbijali Polonię, oni tutaj prowadzili działania zmierzające do rozbicia Polonii. W, w, w latach, końcówce lat siedemdziesiątych była wielka wsypa, oni to tak nazywali, mianowicie trzech funkcjonariuszy wywiadu P R L-owskiego przeszło na stronę C I A. Wtedy przekazali nazwiska funkcjonariuszy, którzy pracują pod, pod przykrywką dyplomatów oraz ich agent, agenturę, Polaków, którzy tutaj mieszkali. Funkcjonariusze zostali ewakuowani bardzo szybko, agenci zdekonspirowani, ale proszę Państwa, to się nie skończyło. Przecież w dalszym ciągu przyjechali nowi, którzy już nie wiedzieli, yy, służba amerykańska, emigranci nie wiedzieli, kto to jest, bo przecież oni nie pracowali jako funkcjonariusze wywiadu, oni pracowali jako dyplomaci. Oni wszyscy byli pod przykry-, pracowali pod przykrywką dyplomatów. To y, ci ludzie mieli zastąpić naszych żołnierzy zamordowanych w Katyniu, zamordowanych przez N K W D, zamordowanych przez Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. Miał być zrealizowany plan Stalina replikacji elit. Córka rotmistrza Witolda Pileckiego nie mogła się dostać na studia, bo była córką bandyty. Całe lata. Aleksander Makowski, którego ojciec wjechał tutaj na sowieckich czołgach, bo przecież jego ojciec Aleksandra Makowskiego odbył, w czterdziestym roku pracował jako robotnik w Warszawie. Przedostał się do Sowietów i został skierowany do szkoły N K W D w Kujbyszewie, kuźni takich najgorszych kadr sowieckich. W czterdziestym dziewiątym roku już był, proszę Państwa, drugim sekretarzem ambasady P R L w Londynie. Bardzo szybka kariera, prawda? Od szewca do, do dyplomaty. Ale już Aleksander Makowski skończył uniwer-, Harvard. Jest absolwentem Harvardu, jest doktorem, zdobył doktorat i jednocześnie był szpiegiem. Był funkcjonariuszem wywiadu. I ci ludzie później, proszę Państwa, decydowali w wolnej Polsce, jak ma ta wolna Polska wygro-, wyglądać. Na naszej okładce znajdziecie, proszę Państwa, postacie, które, które decydują. Ja może poproszę, bo widzę, że Pani ma książkę. Mogę prosić, tutaj będzie materiał poglądowy. Na momencik. Marek Dukaczewski, jeden z szefów W S I, Aleksander Makowski, obok Sławomir Petelicki, Gromosław Czempiński, Henryk Jasik. Ten ostatni raczej nieznany, bo się w mediach nie pojawia. Nie pojawia się w mediach jako w elektronicznych, ale się często wypowiada.
I ci ludzie, proszę Państwa, w osiemdziesiątym dziewiątym roku poza Dukaczewskim spotkali się w willi M S W w Magdalence, willi komunistycznej oczywiście M S W, komunistycznego ministerstwa, z przedstawicielami służb amerykańskich. Między innymi dzięki znajomości Makowskiego. Pisze o tym, pierwszy o tym spotkaniu napisał i zasygnalizował Zbigniew Siemiątkowski, były koordynator służb specjalnych z ramienia S L D. I na tym spotkaniu ustalono, jakie mają być służby. Tak bardzo się bano, żeby nie wypchnąć ich z tego rynku właśnie, żeby nie, nie skazać ich na niebyt, żeby ich nie odciąć od pieniędzy, że ci ludzie zostali w służbach. Zostali w służbach, bo inne to by przecież podpalili Polskę. Nie można było oszołomów dopuścić. Czesi sobie z tym świetnie poradzili, tam była opcja zerowa. U nas nie. U nas ci starzy ludzie, ci, znaczy starzy, to byli młodzi ludzie, tylko ta stara bezpieka cały czas decydowała. Kiedy Antoni Macierewicz jako minister spraw wewnętrznych ujawnił listę tajnych współpracowników będących w rządzie, był nazwany oszołomem. Wszyscy, którzy o tym mówili, byli nazywani wariatami. Kiedy profesor Janusz Kurtyka otworzył archiwa wojskowego i cywilnego wywiadu i kontrwywiadu, okazało się, że, że to, co było mówione już na początku lat dziewięćdziesiątych była prawda. To, co było mówione o agenturze, to, co było mówione o inwigilacji właśnie Polonii w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Wielkiej Brytanii, to była prawda. Ci ludzie y, przeszli y, przez komisję weryfikacyjną, nie wszyscy, bo na przykład y, Aleksander Makowski, który w ostatnich latach swojej kariery był dyplomatą w Rzymie, mówię kariery w osiemdziesiątym dziewiątym, ósmym roku, był dyplomatą w Rzymie, nie został pozytywnie zweryfikowany. Inwigilował otoczenie Jana Pawła drugiego, umiejscawiał tam swoją agenturę. Sławomir Petelicki też nie został zweryfikowany pozytywnie, ponieważ jeszcze w osiemdziesiątym szóstym roku Brytyjczycy go nie wpuścili na teren, na teren Wielkiej Brytanii. Dlatego, że mieli dowody na to, że jest tak, takim szkodnikiem, że jest tak szkodził opozycji. Miał swoją agenturę, przejmował transport materiałów poligraficznych, między innymi, które szły do Polski ze Szwecji. Nie wpuścili go. Został dowódcą jednostki wojskowej Gromu. I cały czas, proszę Państwa, mają wpływ na polską rzeczywistość. To jest państwo w państwie. Zakładali spółki. Spółki, które prosperowały na przykład w obszarze ochrony, spółki, które prosperowały w obszarze handlu paliwami, czy też ubezpieczeń. Doktor Jerzy Targalski, jak przeczytał akta rejestrowe spółek założonych przez byłych funkcjonariuszy służb specjalnych P R L-u, gdzie właścicielami były ich dzieci, okazało się, że te spółki świetnie prosperowały do dwa tysiące piątego roku. Gigantyczne pieniądze zarabiały.
I kiedy przy, zostały, przyszły rządy Prawa i Sprawiedliwości, kiedy okazało się, że powstało Centralne Biuro Antykorupcyjne, Służba Kontrwywiadu Wojskowego, kiedy były dopilnowane wszystkie przetargi, nagle te spółki przestały zarabiać. A był wtedy boom gospodarczy w Polsce. Ale z powrotem zaczęli, zaczęły zarabiać, jak doszła do władzy Platforma Obywatelska. I to wynika jasno i wyraźnie, wyraźnie z bilansów finansowych. Proszę Państwa, mamy do czynienia cały czas z bandytami, z organizacją przestępczą. Bo jak nazwać ludzi, którzy popełnili przestępstwa, jak, o które zostały opisane w, między innymi w raporcie z weryfikacji wojskowych służb informacyjnych. Był, polska prokuratura umorzyła wątek handlu bronią, kiedy żołnierze Wojskowych Służb Informacyjnych handlowali z krajami objętych embargiem. Polska prokuratura to umorzyła w czasach, kiedy szefem M O N-u był Bogdan Klich, w czasach Platformy Obywatelskiej. A i bo mówią niewinni, byli, bo to, za to odpowiadali, mieli zarzuty postawione między innymi szefowie Wojskowych Służb Informacyjnych, wywodzących się z zarządu drugiego Sztabu Generalnego, przeszkoleni przez G R U. I co się okazuje? Po umorzeniu rok później ukazuje się rewelacyjna książka słoweńskich dziennikarzy, którzy opisują proceder handlu bronią i wymieniają właśnie nazwiska tych ludzi, wobec których zostało umorzone postępowanie. Mamy sytuację taką, że jeżeli chodzi o na przykład spółki ochroniarskie, świetnie się mają. Czy Państwo wiecie, że w Polsce na przykład obiekty wojskowe chronią prywatne agencje ochrony? Że na przykład prokuraturę wojskową chronią prywatne agencje ochrony, nie żandarmeria wojskowa. Dlaczego tak się stało? Dlatego, proszę Państwa, że na początku lat dziewięćdziesiątych powstała taka spółka, która się nazywa Konsalnet. Spółka Konsalnet została założona między innymi przez właśnie Aleksandra Makowskiego, Wiesława Bednarza, ludzi z wywiadu P R L-owskiego. Dostała od razu bardzo dużo zleceń na ochronę. Później były różnego rodzaju perypetie, powstawały kolejne agencje ochrony zakładane przez funkcjonariuszy służb specjalnych. W tej chwili część udziałów zostały sprzedane w Konsalnecie Hiszpanom, ale we władzach organów nadzorczych są w dalszym ciągu ci sami ludzie z komunistycznej bezpieki. I proszę Państwa, jak doszła do władzy Platforma Obywatelska, zmieniono ustawę. Tak zmieniono ustawę, żeby właśnie prywatne agencje chroniły obiekty, obiekty rządowe. Mamy do czynienia na przykład lotnisko Okęcie chroni spółka Konsalnet. Ministerstwa chroni inna spółka, której syna właśnie funkcjonariuszy, funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, Ecotrade. Mamy kolejne, każda, niemalże każda spółka, która ma takie duże zlecenia, jak się na to popatrzeć, w, w tle są te służby.
Henryk Jasik, który był ostatnim szefem wywiadu P R L-owskiego, a później był szefem Urzędu Ochrony Państwa, szefem wywiadu, bardzo ciekawa postać. Zamykał między innymi teczkę Jana Kulczyka. Jan Kulczyk nigdy nie był zarejestrowany jako tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa. W, w dokumentach jego ojciec figuruje jako T W. Natomiast i Henryk Jasik zamykał jego teczkę. Zamykał teczkę in-, innych, kierował do archiwów, że już yy, nie, że zmienia się władza, zmienia się ustrój i nie ma potrzeby, żeby w dalszym ciągu byli ci ludzie yy, nie tyle tylko objęci nadzorem bezpieki. Henryk Jasik odszedł, proszę Państwa, ze służb, z Urzędu Ochrony Państwa i co? I się znalazł od razu w radach nadzorczych różnych spółek. Między innymi był w Radzie Nadzorczej lotniska Szymany, tego samego lotniska, gdzie lądowały samoloty C I A. Więc w każdej dziedzinie, najważniejszej dziedzinie życia znajdą Państwo ludzi, którzy są związani ze służbami. I dlatego potrzebne jest, żeby ludzie młodzi wyjechali z kraju, bo ktoś się być może o tym dowie. Przez lata usiłowano z nas, nas zabić pamięć narodową. Nie udało się. Powstał, został uchwalony Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych dzięki właśnie profesorowi Januszowi Kurtyce i prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. Jak był Smoleńsk, proszę zwrócić uwagę, kto rozgrywał sprawę Smoleńska. Kto pierwszy napisał w internecie, że to Kaczyński zmusił pilotów do lądowania. Był to człowiek, który się nazywa Roman Kuźniar. Jeszcze, jeszcze doradca do spraw międzynarodowych Bronisława Komorowskiego. Roman Kuźniar, figurujący w archiwach I P N u jako tajny współpracownik o kryptonimie UNIF. I wszystkie osoby, które miały bardzo duże znaczenie w sprawach smoleńskich, rozgrywania Smoleńska, mają związek. Profesor Artymowicz z Kanady, który wyśmiewa na łamach mainstreamowych mediów Komisję Macierewicza i naukowców. Jego ojciec, Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego, proszę Państwa. Ci wszyscy ludzie jako sobie zasługi wpisywali do swoich akt personalnych walkę z bandami, czyli z żołnierzami wyklętymi. Każdy życiorys, w każdym życiorysie ojca resortowego znajdziecie ten, ten element. Dzisiaj pobierają, proszę Państwa, ci, którzy żyją emerytury, wysługa lat, dodatek. Po dwudziestu pięciu latach jeszcze coś takiego jest. I w momencie, kiedy powstawał Instytut Gałka w dziewięćdziesiątym roku, u nas nikt nie chciał się zgodzić na lustrację. Także, proszę Państwa, to, że, że odzyskaliśmy, że nie daliśmy w sobie zabić pamięci narodowej, to, że w dalszym ciągu odzyskali głos żołnierze wyklęci, to, że Mamy teraz taką sytuację, że, że Polska się naprawdę budzi, to widać w naszym kraju. Pomimo tej czarnej propagandy, pomimo to, co się chce y, zrobić, co chciano zrobić z Andrzeja Dudy, to, co chcą teraz zrobić z Beaty Szydło, to, co chcą, chcą zrobić z PiSu, to obśmiewanie, to już nie działa, proszę Państwa. To przestało działać. Oczywiście nie będzie łatwo, bo przecież y, resortowe dzieci zdają sobie sprawę, co będzie, jeżeli y, obóz konserwatywny przejmie władzę w Polsce. To będzie dla nich odcięcie od pieniędzy, odcięcie od zleceń, odcięcie od władzy. A dla nich to jest bardzo duże niebezpieczeństwo. To nie będzie koniec, bo ja nie jestem aż taką optymistką, żeby wierzyć, że ci ludzie odejdą. Ale będą mieli bardzo duże kłopoty. Ja bardzo proszę Państwa o pytania. Będziemy teraz odpowiadać na każde pytanie z sali, zarówno dotyczące i filmu, i, i resortowych dzieci, i Polski, bo te spotkania, chciałam podkreślić, że tak naprawdę to są spotkaniami o Polsce, bo nie byłoby was tutaj, wszystkich Państwa, gdyby wam Polska nie była bliska. Także bardzo zapraszam do pytań.